Witajcie. Dzisiaj mamy piętnastego stycznia. Ten dzień jest okrzyknięty najbardziej depresyjnym dniem w roku. I tak rzeczywiście jest. Dzisiaj odczuwam szczególny ból istnienia. Jest mi smutno, że odchodzą, że odchodzą ludzie, którzy jeszcze nie powinni odchodzić. Dzisiaj uznaję, że moje istnienie jest wspaniałe. Jak doskonały, doskonała byłeś, byłaś, gdy byłeś, byłaś małym dzieckiem. Niemowlęta nie muszą robić nic, aby stać się doskonałe. Już takie są i zachowują się tak, jakby o tym wiedziały. Wiedzą, że są centrum wszechświata. Nie boją się prosić o to, czego chcą. Swobodnie wyrażają swoje emocje. Wiesz zapewne, kiedy dziecko jest wściekłe. Tak naprawdę wie o tym całe sąsiedztwo. Wiesz również, kiedy dzieci są szczęśliwe, bo ich uśmiechy rozświetlają pokój. Są pełne miłości. Małe dzieci umierają, jeśli nie dostają miłości. Gdy dorastamy, uczymy się żyć bez miłości, ale dzieci nie mogą tego wytrzymać. Niemowlęta kochają każdą część swojego ciała, a nawet własny kał. Mają niesamowitą odwagę. Byłeś, byłaś taki, taka. Wszyscy byliśmy tacy. Potem zaczęliśmy słuchać dorosłych wokół nas, którzy nauczyli nas się bać i nagle zaczęliśmy zaprzeczać własnej wspaniałości. Nigdy nie wierzę, gdy klienci próbują mnie przekonać, jacy są straszni albo niekochani. Moja praca polega na tym, aby wrócić do czasu, gdy wiedzieli, jak naprawdę kochać siebie. Louise Hay była naprawdę mądrą kobietą, a dzisiejszy depresyjny dzień składam w hołdzie Witkowi, z którym całkowicie się identyfikuję.